Jeśli chodzi o sportówki, to nie mam zbyt dużego doświadczenia. Coś tam w życiu oglądałem. Był to Never Back Down, Gladiator, nie, nie ten starożytny Gladiator o Rzymie, tylko bokserski. Oglądałem również Rockiego jedynkę, ale to tak piąte przez dziesiąte, muszę sobie tą serię filmów odświeżyć. No generalnie jakieś tam filmy znam, jednakże jeśli chodzi o anime, to Kengan Ashura było moim pierwszym doświadczeniem, takim wejściem w ten gatunek i jaram się tym srogo aż do teraz, a od mojego skończenia czytania mangi minęło jakieś dobre 5 lat. O czym jest Kengan Ashura? Opowiada o wielkim turnieju mieszanych sztuk walki. Odbywa się w jednym miejscu, ale zbierają tam się zawodnicy z wielkiego świata. Wielkie korporacje, wręcz największe na świecie, wystawiają do tego turnieju swojego najlepszego wojaka, który ma ich reprezentować i wygrać w tym turnieju. Oznacza to tyle, że te korporacje generalnie zwiększą swoje dochody, a tak jest w naszym świecie, że generalnie nie dość, że chcesz się utrzymać, to chcesz być jeszcze bogatszy, jeszcze sławniejszy, generalnie chcesz mieć jeszcze więcej. To jest generalnie chciwość. Takie clue tego anime to są rzecz jasna walki. I to nie są walki bazujące na szczęściu, to nie są walki typu wymiana dwóch ciosów i koniec, to są strategie na ringu. Każda postać charakteryzuje się innym gatunkiem sztuk walki. Poznamy takie, które faktycznie istnieją, jak sumo, karate, jest również tajski boks, też jest aikido, więc generalnie są sztuki walki, które faktycznie istnieją. Niemniej taką w większości przypadków będą to wymyślone przez autora mangi sztuki walki. Ja wam ich nie podam, znaczy podam taki jeden przykład należący do jednej postaci, która bardzo szybko w tym turnieju odpada. To taki mini spoiler, ale ta postać bardzo szybko odpada, więc pozwoliłem sobie to powiedzieć, bo to nie jest jakiś większy plot twist czy zdziwienie. Jest to postać dość chuderlawa i wręcz wydawałoby się to, jak on do cholery walczy, jakim sposobem on będzie walczył, czy on będzie wpływał jakoś psychologicznie na przeciwnika? No nie. On ma bardzo długie włosy i on o te włosy dba bardziej niż typowa baba. I te włosy są twarde, on ich używa jako bicza. Wręcz taki naprawdę twardy, ostry bicz, ale nie tylko. Ma wiele zastosowań. Może na przykład cię przyciągnąć tymi włosami, więc generalnie skróci dystans, albo może nawet wydłuży. Generalnie dość ciekawa technika. Właśnie to chodzi o to, że autor pokazuje nam, że każda z tych postaci ma charakterystyczny dla siebie styl walki i to jest naprawdę pomysłowe. Postaci jest bodajże 38, którzy biorą udział w tym turnieju. Powiem wam, że no jest grubo, bo możecie obstawiać, że no ja sobie strzelę 50-50, kto wygra w tym pojedynku. Może wam się uda strzelić, ale chodzi o to, że te strategie, które są pokazywane podczas tych walk, są po prostu genialne. Tam chyba nawet była taka sekwencja, teraz mówię, ja tego za bardzo nie pamiętam, bo to dawno oglądałem, ale tam była taka sekwencja, że rywal jakby celowo się odsłonił, by paść na ziemię, by to wyglądało jakby tak prawdziwie i jego przeciwnik, który stał na nogach, podszedł do niego, myślał, że wygrał, po czym tamten się podniósł i z zaskoczenia go powalił i właśnie ten, który leżał, wygrał. Wydaje mi się, że takie coś widziałem w tej mandze, ale mówię, nie jestem pewny 100%, może mi się pomyliło z jakimś filmem, ale generalnie chyba takie coś pojawiało się w tej mandze. To było z takim blondynem, więc generalnie to są naprawdę pomysłowe taktyki, które mogą świadczyć o zwycięstwie, że jednak to jest fajne porównanie do Dawida i Goliata z Biblii, że jednak Goliat, chyba dobrze powiedziałem, ja tam Biblii w ogóle nie znam, ale było coś tam, że Goliat to był taki wielki bydlak i ten jakiś chuderlawy Dawid pokonał go za pomocą procy, więc generalnie jakby walczył z nim na odległość, nie w bezpośredniej walce, bo wiedział, że przegra. Chodzi generalnie o stworzenie strategii. I to w Kengan Ashura wygląda naprawdę niesamowicie. Te strategie na ringu, po prostu to jest magia. To jest pierwsza rzecz, która mi się podoba. Druga rzecz, która mi się podoba w tym tytule, to jest taka rzecz, która wywarła na mnie chyba największy impact i do teraz, pomimo upływu lat, pomimo tych około 5 lat, nadal jestem w szoku. To jest zakończenie. Ja zakończenia wam oczywiście nie podam, bo to jest spoiler. Powiem wam tyle, że jestem całkowicie pewny, że czegoś takiego, nawet jeśli oglądacie sportówki, czegoś takiego prawdopodobnie jeszcze nie widzieliście. I to jest unikalne doświadczenie. Po prostu to jest, jak ja to zobaczyłem, co się stało w tej jakby finałowej fazie tego tytułu, no po prostu mi szczęka opadła z wrażenia. Ja nie sądziłem, że Japoniec, który to wymyślił, przełamie w pewnym sensie taką barierę. To jest coś, co się do tej pory nie wydarzyło w mandze i chwała mu za to. Niestety musimy tutaj od razu przejść płynnie do wad tej produkcji, ponieważ Kengan Ashura zakończyło się w sposób niesamowity. Wystawiam mu 9. Zaraz powiem, dlaczego nie 10. Ale jest również kontynuacja o nazwie Kengan Omega. Jest to bezpośrednia kontynuacja, która kontynuuje wątki z poprzedniczki i ta kontynuacja wraca do tej ostatniej fazy Kengan Ashura i je modyfikuje, czyli zmienia całkowicie to, co tam widzieliśmy, na gorsze. Jest to całkowity bezsens, jest to całkowity brak logiki. Nie rozumiem, dlaczego taka decyzja padła, czy to ktoś inny tworzy tą Kengan Omega, czy to jest ten sam Japoniec, ale generalnie przez tą zmienioną wersję wydarzeń ja nawet nie chcę tykać Kengan Omegi, czyli tego sequelu. Nawet jeśli okaże się, że walki na ringu są jeszcze bardziej emocjonalne, są jeszcze większym widowiskiem, raczej tego tytułu nie chwycę. Jednakże Kengan Ashura, omawiany dziś tytuł, jest naprawdę genialny i powiem wam, że te wada dlaczego ten tytuł ma ode mnie dziewiątkę, a nie dziesiątkę, jest to, co powiedziałem na początku, czyli że wielkie korporacje z całego świata walczą o dominację, o taką supremację, kto okaże się być najlepszą, najbardziej prosperującą firmą. To mi się nie spodobało, bo ja rozumiem, że to może być taka, nie wiem, analogia do japońskiego korporacjonalizmu, ale no wolałbym jednak, by okazało się to być o wiele bardziej prostsze, czyli gdzieś tam ktoś organizuje sobie turniej mieszanych sztuk walki, na który zjeżdżają się zawodnicy z całego świata. No jest to rzecz jasna turniej na śmierć i życie. No i tyle. No i nasz główny bohater jest tym zainteresowany, bo to jest wojak. I nie ma tutaj żadnej mowy o jakichś korporacjach, nie ma tutaj mowy o jakimś zwiększaniu dochodów, o jakichś manipulacjach. Nie, jest to zwyczajny turniej mieszanych sztuk walki. No niestety padła decyzja inna, dlatego muszę obniżyć ocenę o jedno oczko w dół. Jednakże, abstrahując od tej wady, nadal te walki są bardzo emocjonalne. Są naprawdę genialne i polecam wam z całego serca to sprawdzić, bo jest to tytuł, który zapamiętałem latami. On dalej siedzi w mojej głowie, dalej mam wobec tego pozytywne wrażenia i wspomnienia. Takich tytułów może jest, no jest kilka, nie wiem, może kilkanaście, które mógłbym sobie zrecenzjonować, ale Kengan Ashura zdecydowanie jest naprawdę topką. Jest to absolutne 9 na 10, jest to bardzo wysoka ocena. Wręcz no mógłbym dać tą dziesiątkę, ale jednak ten korporacjonalizm no nie bardzo mi się spodobał, dlatego postanowiłem obniżyć ocenę w dół. Jest jeszcze taka jedna mała wada, dygresja, ale ona nie wpływa na obniżenie oceny. Jest to fakt, że niektórzy z tych bohaterów na ringu mają pokazane backstory. Nie jest to jakieś długie jak w One Piece, jest tam kilka kadrów, ale generalnie to pogłębia nam daną postać, czyli dlaczego on postanowił wziąć udział w tym turnieju, kim dokładnie jest i tak dalej. Nie każda z tych kluczowych postaci takie backstory dostała. Szkoda. Tam są te postacie na palcach jednej ręki, które Tego backstory nie dostały, ale były takie wyjątkowe, były unikalne. I jednak autor nie zdecydował się jakby tych postaci pogłębić, no szkoda, ale postanowiłem, że to nie wpłynie na moją ocenę tego tytułu, ponieważ jednak trochę postaci te backstory dostało, trochę coś tam się o nich dowiedzieliśmy, więc abstrahując od tej małej ilości, to nie wpływa na zmianę oceny. Słuchajcie, podsumowując, bardzo polecam ten tytuł z całego serca. Co prawda, jak mówiłem na początku, ja to pamiętam piąte przez dziesiąte, mam tam słabe flashbacki, ale pamiętam mniej więcej kto z kim walczył, kto wygrał, jakie emocje miałem podczas tych walk. Naprawdę jest taka świetna walka. Powiem wam tak szybko nazwiska, bo i tak nie skojarzycie. Gaolang kontra Sav Pounds, jakoś tak. To jest po prostu tak emocjonalna walka, tak się przy niej jarałem, no po prostu magia, nie? Także jeśli szukacie jakiejś odskoczni, jesteście zmęczeni jakimś tasiemcem, macie dosyć, obejrzyjcie Kengan Ashura. Powstała wersja anime generalnie. Ja wpierw czytałem mangę, zanim powstało anime. I manga jest ładniejsza. No manga jest ładniej narysowana, ponieważ w anime zastosowano CGI. Zastosowano CGI, mi się ono niezbyt podoba. Obejrzałem te niektóre walki na YouTubie, ale to tylko walki. Nie oglądałem całych odcinków i wygląda to średnio. Wygląda to średnio i z całego serca polecam, byście jednak chwycili mangę tak samo jak ja. Ona ma ponad 200 chapterów, tam nie wiem, 250 chyba, nie jestem teraz pewny, nie chcę skłamać. Ale generalnie chwyćcie mangę i dopiero potem jak ją skończycie w całości, to możecie sobie wejść na YouTubka, zobaczyć te walki w wersji anime. Może wam się spodobają. No mi się nawet podobają, ale jednak w mandze jest to lepiej zachowane, ponieważ te postacie wyglądają tak bardziej badasowo, tak bardziej złowieszczo. To CGI trochę je tak ugrzecznia, może to jest odpowiednie słowo, i tak nie ma takiej mocy. No zrąbali po prostu. Tak samo było chyba z Ajin, to jest takie anime, ja też to słabo pamiętam. To była taka bardzo podobny tytuł do Tytanów, do Tokyo Ghoula, też tam chyba zastosowano CGI i wiele osób na to narzekało. Ja nie wiem, dlaczego takie decyzje ludzie podejmują, czy to... Znaczy pewnie chodzi o koszta, o ograniczenie kosztów, ale no nie spodobało mi się, polecam, byście sprawdzili jednak mangę. Bardzo mi się podobała, mówię, ja tu nagrywam tak na szybko, bo też nie mam czasu, a chcę coś na kanał wrócić, coś co nie jest One Piece'em. Słuchajcie, mam bardzo pozytywne wrażenia odnośnie tego tytułu. Dalej, jakieś 5, po 5-6 latach pamiętam te walki, pamiętam jak się przy nich jarałem, a o czymś to świadczy, ponieważ ja nie pamiętam, co jadłem na obiad tydzień temu. No nie powiem wam, nawet jakby ktoś mnie torturował, to nie powiem wam, co jadłem na obiad tydzień temu, musiałbym skłamać, a te walki Kto walczył, kto wygrał, zakończenie, które jest genialne, o którym mówiłem, pamiętam do teraz, pomimo upływu lat, o czymś to świadczy. Naprawdę uważam, że może nie sam tytuł, znaczy sam tytuł jest genialny, ale to zakończenie, które widzimy, gdyby nie Kengan Omega, albo nawet dobra, niech sobie Kengan Omega istnieje, ale mówimy tylko o Kengan Ashura. To zakończenie nadaje się na Oscara. I mówię to z całkowitą pewnością, z całkowitą odpowiedzialnością za to, co właśnie powiedziałem. Za to należy się Oscar. Jesteście ciekawi, co tam się wydarzyło dokładnie? Sprawdźcie ten tytuł. 250 chapterów bodajże. Jeśli nawet chodzicie do roboty, czy tam, nie wiem, teraz macie dużo zajęć w szkole, to wydaje mi się, że tak, no 3 tygodnie i całość przeczytacie. Tam nawet jeśli będziecie długo te kadry oglądać, by zobaczyć te fenomenalnie narysowane ciosy, wymiany ciosów, to wydaje mi się, że 3 tygodnie i poznacie zakończenie, które naprawdę jest może nie tyle co legendarne, to złe słowo, bo jednak ten tytuł nie jest jakoś mega popularny. Wydaje mi się, że Baki jest bardziej popularny. Ja Bakiego nie znam, ale też planuję go obejrzeć. Ale no, jest naprawdę genialne. I zasugeruję twierdzenie, bo mówię, ja mam otwarty web i ja swoją opinię potrafię zmienić. Ale zasugeruję twierdzenie, że do tej pory nie powstało nic lepszego ze sportówek, co mogłoby pokonać Kengan Ashurę. Jeśli taki tytuł istnieje, dajcie mi znać w komentarzu, ja go sobie kiedyś sprawdzę, zestawię te dwa tytuły i przyrównam. Wydaje mi się jednak, że Baki, nawet jeśli jest genialne, czy tam jakieś było takie popularne anime o boksie chyba z 2001, czy tam jakieś, nie wiem, Free jest o pływaniu, to wydaje mi się, że nie, że Kengan Ashura to jest najlepsze sportowe anime, jakie powstało i nie powstanie nic lepszego. Taka jest moja teoria, taka jest moja teza i tego chcę się trzymać. Panie i panowie, dzięki, że oglądacie ten materiał. Mam nadzieję, że sprawdzicie Kengan Ashura, ponieważ to jest naprawdę perełka. Mówię całkowicie poważnie, to jest perełka, którą pamiętam do teraz, pomimo upływu lat. Jestem całkowicie przekonany, że nawet jeśli tak samo jak ja w tamtym okresie mojego życia nie oglądaliście takich rzeczy, nie podobały wam się takie lanie po mordach, to z całą pewnością wydaje mi się, że tytuł wam się spodoba, ponieważ jest unikalny. I to jest słowo klucz. Unikalny. Dzięki za oglądanie, panowie i panie. Mam nadzieję, że widzimy się niedługo, niebawem. Dzięki i do usłyszenia.